Witajcie ponownie z mojej kuchni. Zgodnie z obietnicą chciałabym Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób przygotowuję olej z dziurawca. To będzie krótki i szybki film. Ale oprócz tego mam dla Was jeszcze niespodziankę, ponieważ chciałabym przygotować również intrakt. Intrakt, czyli zalanie zioła gorącym alkoholem. Taka, wiecie, jakby nalewka, tylko robiona troszeczkę inaczej. Poza tym na pewno zauważyliście, że mam tutaj pewną roślinkę. Kto z Was ją zna? Chciałam powiedzieć ręce do góry. <laughs> Napiszcie mi w komentarzu, czy ktoś z Was kojarzy tą piękną roślinę i czy chcielibyście na jej temat usłyszeć coś więcej. Jeżeli zapytacie babcie, dziadków, myślę, że Wam podpowiedzą. Jeżeli ktoś wie, co to jest, napiszcie mi w komentarzu. No dobrze, ale przejdźmy do tego, z czym dzisiaj do Was przychodzę. A przychodzę dzisiaj do Was z dziurawcem. Ja tutaj byłam na łąkach. Okazuje się, że mój dziurawiec jeszcze potrzebuje troszeczkę czasu. Tutaj niektóre kwiatki już przekwitły, inne jeszcze są, ale ogólnie jest mnóstwo kwiatów z pąkami, więc w moich regionach jeszcze tak na dobrą sprawę nie nastał czas na dziurawiec. Tutaj Wam pokażę tą moją wyprawę łąkową. <laughs> Przypuszczam, że ją podmontuję do filmu. Nie wiem, czy to będzie w trakcie, wiecie, podczas kolejnych klatek, czy po prostu na sam koniec. Zobaczymy, bo tam też gadam troszkę, nadaję, więc żeby to się nie nakładało jedno z drugim. W porządku. Co musicie mieć przygotowane? Przede wszystkim wyparzone słoiki, musicie mieć zioło oczywiście, alkohol i coś do krojenia. Ja tym razem użyję nożyczek. Trzeba to wszystko, moi drodzy, na bardzo drobne kawałeczki pociąć i później to przesypiecie do słoików. Pokażę Wam, połączę się z Wami później. Ja już tutaj sobie część nacięłam, żebyście mieli pojęcie, o co chodzi. No to co? Tnę i łączę się z Wami znowu. Chciałabym Wam pokazać, jak wygląda dziurawiec. Widzicie, to są właśnie takie, ja na to mówię, miotły. To są jego kwiatki, widzicie pączki. I z tego cudeńka będę robiła olej o takim pięknym czerwonym zabarwieniu, który ma mnóstwo właściwości leczniczych. Zresztą o nich już słyszeliście w poprzednim filmie. No ale obiecałam Wam, że pokażę, jak wygląda ta roślinka w naturze, więc proszę. Oto dziurawiec.
Moi drodzy, tak naprawdę minęło pół godziny, ponieważ w międzyczasie wpadłam na pomysł, że przecież, żeby nie marnować czasu, mogę coś zrobić. Już Wam powiem, o co chodzi. W tym słoiku umieściłam pokrojone ziele dziurawca, zalałam odrobinką spirytusu, zakręciłam i wymieszałam. Dlaczego tak się robi? Na pewno wiecie, że alkohol pomaga uwolnić substancje, które się znajdują w ziółku. To, co słyszycie w tle, to są moje jaskółki. Tutaj przy oknie mamy gniazdo. No i tak nam umilają czas. W każdym razie mamy tutaj nasze ziele. Pół godziny minęło i teraz co ja dalej z nim robię, bo to jest ziółko na olej. Więc otwieram. Tego alkoholu nie było naprawdę dużo, tylko żeby, wiecie, zwilżyć. I wlewam olej. Ja tutaj w tym roku skorzystam z oleju z pestek winogron. Zalewam tak, żeby ziółko było przykryte. Pokażę Wam. Dlaczego taka mała ilość? Ponieważ w zeszłym roku zrobiłam go naprawdę sporo i mi jeszcze troszeczkę zostało. Poza tym nie wykluczam, może kiedy pojadę do rodziców i jeszcze ten dziurawiec będzie, to pobawię się również u nich. Spokojnie wystarczy. Wymieszam to jeszcze. Widzicie, wszystko ładnie spływa. I tak to wygląda. I to postawię na parapecie w słoneczne miejsce, żeby miało możliwość bycia ogrzewanym przez słonko i naświetlanym przez promienie słoneczne, bo dziurawiec bardzo lubi słoneczko. Dobrze, to wobec tego będzie za chwileczkę wędrowało na parapet. No i teraz intrakt. Tutaj mam zioło również w słoiku. I teraz biorę gorący alkohol, w moim wypadku to będzie wódka, i zalewam to tym gorącym alkoholem. Uważajcie, żebyście się nie poparzyli. Mały słoiczek, dlatego że to będzie eksperyment. Zakręcam. Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie, jak zaczyna puszczać kolor? Haha, właśnie o to chodzi. Ależ ona będzie piękna. Widzicie to? Może tak, o, przy tym. Myślę, że widać. I on również pójdzie na parapet, w ciepłe miejsce. Ten kolor zrobi się z pewnością jeszcze bardziej intensywny. Ale fajne, magia, no nie.
Wiedziałam, że do tego może dojść, ale się nie spodziewałam. Zobaczcie, cudo. I teraz tak, jeszcze Wam coś chcę pokazać. To są pączki, kwiatki. Kiedy będziecie zbierać dziurawiec, uważajcie, bo możecie sobie troszeczkę poplamić ręce na czerwono. Popatrzcie, co się dzieje, kiedy się je zgniecie. Tutaj jest ta kamerka. Nie wiem, czy będzie widać. One się robią czerwone. <laughs> Tak, one się robią czerwone. Ja oczywiście sobie za chwileczkę te rączki wytrę. Chciałam Wam po prostu pokazać, jak to wygląda. I moi drodzy, mamy dwie cudowne rzeczy. Olej i intrakt z dziurawca. Oba, tak jak Wam powiedziałam, lądują na parapecie i będą się wygrzewać. Z tym, że to cudo będzie stało na tym parapecie przez 3 długie miesiące. Będę to wstrząsać codziennie, żeby składniki się wymieszały. Natomiast to na parapecie będzie 2 tygodnie. Po tym czasie przesączę, tak, oddzielę te części i to cudeńko można popijać 2 razy dziennie. Używacie po 30 kropelek, rozcieńczacie z wodą. O właściwościach dziurawca mówiłam w poprzednim filmie. Podlinkuję Wam na pewno go, żebyście sobie mogli popatrzeć. Cóż tam takiego ciekawego powiedziałam, ale żeby się nie powtarzać, zerknijcie na co jeden i drugi. W każdym razie tak jeszcze tylko szybko przypomnę, że to jest świetne zioło na jakieś depresje, stany lękowe, na poprawę nastroju, jeżeli jesteście zdołowani. Poza tym pomogą Wam na wątrobę te dwa produkty, na woreczek żółciowy, jeżeli macie problemy, na jelita, jeżeli macie problemy z jakimiś egzemami, chorobami skórnymi, jeżeli macie poparzenie, jakieś owrzodzenie, to rozcieńczona nalewka również Wam pomoże, bądź po prostu okłady z takiego oleju. Tutaj widzicie, tutaj jeszcze się nic nie dzieje, ale on będzie taki czerwony jak ten. Zresztą ja Wam ostatnio pokazywałam, jak wygląda mój olej po roku. Tutaj zresztą za mną stoi olej już przelany do buteleczki. I te buteleczki, obojętnie czy to będzie właśnie to, czy to będzie olej w ciemnych butelkach gdzieś w chłodnym miejscu w szafie. No dobrze. Ja czekam na to, czy macie ochotę dowiedzieć się coś więcej na temat tego cudownego kwiatka. Cały czas mi to pięknie pachnie. To odstawiam. Niech dojrzeje. Chcę Wam tylko powiedzieć, że ostatnio robiłam naklejki również na moje słoiczki z syropem z kwiatów czarnego bzu.
Chciałam zrobić dla Was również konfiturę z płatków róży, ale ta, z której korzystam od sąsiadów, przekwitła. Nie wiem, coś się stało. W zeszłym roku ona była dużo, dużo później, a teraz po prostu <laughs> w ciągu kilku dni były kwiaty, nie ma kwiatów. <laughs> Nie wiem, co się stało, więc na pewno uratuje mnie róża o mojej mamy. Mam nadzieję, że tam jest wszystko w porządku i będę mogła Wam pokazać, w jaki sposób robię konfiturkę, czy tam dżemik, czy jak to tam chcecie, z płatków róży. Uwielbiam. Piękne, super, pyszne, cudowne. Także filmu na temat płatków możecie się spodziewać. Dobrze, żeby nie przedłużać, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zachęcam do zbierania dziurawca i robienia tych pysznych rzeczy. To jest potem świetne, jeszcze też powiem Wam do sałatek. Tak mi się właśnie przypomniało, bo dzisiaj sobie sałatkę zrobiłam z tego zeszłorocznego. Pychota. I jeszcze tylko wspomnę, tak jak zawsze, wiecie, to jeszcze tylko wspomnę, że też ususzyłam listki i kwiatki, właśnie na nie patrzę. <laughs> I będę robić z nich różne mieszanki ziołowe w czasie zimy, w czasie jesieni. Na poprawę odporności, na poprawę pracy moich organów tutaj, tak, żołądek, wątróbka i tak dalej. Jeszcze tak troszeczkę pospoileruję. W sumie chciałam to powiedzieć za tydzień, ale mogę zapomnieć albo nie będziecie widzieli, że mniej więcej w połowie miesiąca nie będzie mnie przez tydzień. Filmy postaram się nagrać, ale nie będę odpisywać, bo czeka mnie operacja. <laughs> Właśnie, operacja. Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało, żebym została do niej dopuszczona, żeby nie było żadnych dziwnych rzeczy, żebym mogła do Was wrócić, bo nie ukrywam, że się strasznie stresuję, bardzo się stresuję, więc nalewki nie mogę z tego jeszcze skorzystać dopiero za jakiś czas. Także trzymajcie kciuki. Pozdrawiam, buziaki i pędźcie zbierać dziurawiec. Cześć!